Witam Was ponownie. Kolejne nagranie dzisiejszego dnia. Jest 17:05, 22 maja. No, specjalnie dla Was wybrałem się do tak zwanego chmielnika, czyli plantacji chmielu, żeby pokazać Wam tą roślinę, jak ona wygląda we wczesnym stadium oraz dodatkowo zapoznać Was z aspektami wykorzystywania leczniczo i w przemyśle tej rośliny, czyli chmiel pospolity. W Polsce występuje, spotkać można dwa gatunki chmielu, mianowicie chmiel zwyczajny i chmiel japoński. Śmieszna nazwa łacińska Humulus lupulus, czyli chmiel zwyczajny. Roślina ta należała do rodziny konopiowatych, chyba dalej należy do rodziny konopiowatych, no i jej łodyga dzieli się na kilkanaście międzywęźli, zanim dotrze do szczytu chmielnika, że tak powiem. Na wstępie też chciałem wam powiedzieć o tej konstrukcji zwanej chmielnikiem. Otóż składa się ona w zależności od obszaru chmielnika, czyli areału, od kilkunastu do kilkudziesięciu tak zwanych słupów. Widzicie, tu jest smołowany słup, zabezpieczony smołą. On tutaj, ten słup już tutaj jest około kilkanaście lat. Oczywiście wytrzymałość słupów to w zależności od warunków atmosferycznych od kilku do kilkudziesięciu lat, w zależności czy dobrze zaimpregnowany smołą, czy dobrze zabezpieczony, no i też jakie są warunki atmosferyczne panujące. Kolejna sprawa to co? Rozpostarta jest siatka z drutu, jak widać, która ciągnie się do tej siatki z drutu, do, że tak powiem, doczepiane są przewodniki, którym jest teraz sznurek, ale kiedyś stosowano nawet drut cienki jako przewodnik. No i oczywiście dlaczego? No dlatego, że chmiel jest rośliną pnącą i on potrzebuje przewodnika do <clears throat> tego, ażeby wokół tego przewodnika owijał się. No i dochodzi do samego szczytu chmielnika. Chmiel jest rośliną lewoskrętną. Lewoskrętną, dobrze mówię, czy prawoskrętną? Raczej prawoskrętną. Prawoskrętną, no, czyli on się owija wokół przewodnika w prawą stronę, czyli zgodnie z ruchem wskazówek zegara.
Cóż, oczywiście głównie hodowane są odmiany żeńskie, które mają fajne kwiatostany żeńskie w postaci szyszki. No i ta szyszka chmielowa właśnie to jest, że tak powiem, najważniejsza, najistotniejsza część całej rośliny chmielu, najistotniejsza w kontekście wykorzystania przez człowieka w przemyśle zarówno zielarskim, jak i na przykład w przemyśle browarniczym, bo na pewno wiecie, że goryczka chmielowa czy też lupulina używana jest do produkcji piwa, prawda? Czyli bez chmielu, można powiedzieć, nie byłoby piwa. No, chmiel polski jest chmielem cenionym na arenie międzynarodowej. No, jeszcze takimi potentatami w produkcji chmielu są oczywiście Stany, czyli USA <laughs> i <coughs> Czechy. Czesi też są potentatami. No i oczywiście nie zapomniałbym także powiedzieć o Niemcach, naszych zachodnich sąsiadów, w których też areał uprawy chmielu jest znaczny. Zresztą tam sama technologia uprawy chmielu, czyli agrotechnika uprawy, no jest na zdecydowanie wyższym poziomie. Tam i chmielniki inaczej wyglądają i maszyny do zbioru chmielu, czyli zbiór chmielu to jest tak średnio rzecz biorąc środek sierpnia, około 20 sierpnia, czasami w zależności od roku też, jaki jest rok, jakie są warunki wilgotnościowo, że tak powiem, pogodowe, to też ten chmiel inaczej się troszeczkę rozwija i może być bardziej dojrzały. Na przykład w danym roku już jest zbiór na 25 sierpnia, a bywają lata, że on może być kilka dni wcześniej lub kilka dni jeszcze później. W zależności od tego, czy rok jest bardziej chłodny, czy jest mniej deszczowy, prawda? <clears throat> Trzeba ten złoty środek zawsze, że tak powiem, wypracować i to już część uprawy nie zależy od człowieka, tylko od klimatu, od warunków pogodowych, prawda? Jest to roślina, która na terenie Polski uprawiana, <clears throat> w zasadzie wykorzystywana jest od bardzo, bardzo dawna. Dużo tej rośliny, ogromne uprawy, duże uprawy są właśnie na Lubelszczyźnie, w Zagłębiu Chmielowym, lubelskie Zagłębie Chmielowe można <laughs> powiedzieć. Lubelszczyzna, z Lubelszczyzny właśnie pochodzi około 50, a nawet więcej procent ogólnokrajowej produkcji chmielu, więc bardzo dużo. Na tym niewielkim, że tak powiem, no, tej części Polski, no, sprzyjają tej produkcji oczywiście warunki glebowe tu panujące, w miarę urodzajne gleby, <clears throat> między innymi mady czy czarnoziemy, które są wykorzystywane, a ta roślina lubi dobrą glebę.
No cóż, to jest, jak widać, wielkość chmielu odmiana lubelski. Musicie wiedzieć, że są różne odmiany uprawowe, no kultywary tak zwane tej rośliny. Odmiana lubelski, odmiana Magnum, odmiana Sybilla. Między innymi kiedyś była odmiana Żatecki, o ile pamiętam, ale to chyba jeszcze były lata 80. i na początku lat 80. była już wycofywana z uprawy ta odmiana i zastępowana lepszymi odmianami, bardziej odpornymi na szkodniki, bardziej odpornymi i bardziej plonnymi, czyli takimi, które mają lepszy plon. Czyli więcej tych szyszek jest, prawda, z których można uzyskać, prawda, lupulinę niezbędną przy produkcji zarówno środków ziołowych, leków ziołowych, jak i przy produkcji, że tak powiem, piwa, czyli w przemyśle browarniczym, bądź też piwowarskim, konkretyzując, prawda, sprawę. <clears throat> No cóż, no na razie tyle. Natomiast w kolejnych, że tak powiem, moich <laughs> produkcjach, czy też w kolejnych odcinkach pokażę Wam kolejne etapy uprawy chmielu. No, trzeba będzie poczekać kilka miesięcy do zbiorów. Trzeba będzie poczekać kilka miesięcy do tego, żebym pokazał, co się dalej z tym chmielem dzieje. Muszę Wam jedno powiedzieć, że uprawa tego chmielu, uprawa w ogóle chmielu, niezależnie od odmiany, jest to chyba jedna z najcięższych upraw rolniczych w Polsce. Wymaga ogromnych zabiegów agrotechnicznych, ogromnej, że tak powiem, nakładów także pieniężnych. No, także stosowane są i pestycydy, a żeby ten chmiel by miał odpowiednią jakość, niestety chemizacja być musi. Szkodnikiem takim typowym chmielu są oczywiście mszyce, prawda? No, ale także bardzo małe pajączki o nazwie przędziorki, które sobie w łodygach chmielu, prawda, tworzą korytarze i też to powodują zasychanie łodygi chmielu. No i jeszcze są to robaczki o nazwie opuchlaki, no ale już nie chcę tutaj wnikać w aspekty stricte uprawowe. Na razie tak ogólnie po prostu Was zapoznaję. No, także cóż, no na szybko. Chcę, żeby ten filmik nie przekroczył. Ojej, już przekroczyłem 5 minut, a przecież były rzesze głosów, żeby filmiki były krótsze, bo tak to są zbyt, że tak powiem, nudne. Cóż, żegnam Was. Postaram się ten filmik troszeczkę jeszcze skrócić, może jakąś obróbką w domu. No i cóż, no do zobaczenia.